Dziś o legendarnych perłach księżnej Daisy. Przed wojną rodzina Hochbergów posiadała jedną z największych fortun w Prusach oraz liczne kopalnie, pałace i zamki na terenie Dolnego i Górnego Śląska. Fortuna, którą zgromadzili, pozwoliła na utrzymanie trzeciego największego zamku na terenie obecnej Polski, Książa oraz wystawnego stylu życia. Książęcy styl życia obejmował zastępy służby, egzotyczne podróże, wystawne bale, posiadłości na południu Francji, w Berlinie i Monachium, a także najnowsze toalety oraz przepiękne klejnoty. Prawdziwą ozdobą ziemi pszczyńskiej oraz wałbrzyskiej była księżna Daisy von Pless, w czasach edwardiańskich uważana za jedną z najpiękniejszych kobiet świata. Z okazji ślubu z Janem Henrykiem piętnastym otrzymała od teścia wysadzaną diamentami koronę hrabiny Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Podczas miesiąca miodowego małżonek obdarował ją perłami, które miały być przeklęte. Być może patrząc na życie księżnej coś w tym było. Choć mamy zdjęcie Daisy w siedmiometrowym sznurze pereł, nie pojawia się on w żadnym ze spisów biżuterii, który powstał na przestrzeni lat. Prawdopodobnie słynny sznur został stworzony w wyniku nawleczenia kilku mniejszych, które w późniejszym czasie wróciły do swojej pierwotnej formy. Niemniej jednak legendarne perły do dziś rozpalają wyobraźnię poszukiwaczy skarbów i stały się bohaterem jednej z części pana samochodzika. Perły i bogactwa przyciągnęły także uwagę Armii Czerwonej, która splądrowała grobowiec Hochbergów i zbezcześciła zwłoki księżnej zmarłej w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Przed drugą wojną światową ogromny majątek książąt pszczyńskich był już wspomnieniem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku naziści przejęli zadłużony Książ, a księżna w dość niejasnych okolicznościach została wysiedlona. Korona hrabiny Świętego Cesarstwa Rzymskiego, która w spadku miała przypaść jednemu z jej synów, została sprzedana w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, by podreperować budżet. Co ciekawe, kiedyś księżna, będąc osobą dość roztrzepaną, zostawiła ją na ławce w Szczawieńskim Parku, gdzie została odnaleziona przez zamkowego pracownika. Wiemy, że u szczytu świetności Hochbergów w spisie biżuterii należącej do księżnej sporządzonym czternastego stycznia tysiąc dziewięćset ósmego roku znajdowało się sto czterdzieści siedem pozycji o wartości trzydziestu jeden tysięcy funtów. Był to czas, kiedy pokojówka zarabiała, e, pięć funtów rocznie. Księżna posiadała w tym spisie dwadzieścia dziewięć bransoletek, siedemnaście naszyjników, dwadzieścia jeden pierścionków, sześć broszek, dziewięć łańcuszków, cztery diademy, cztery pary kolczyków oraz koronę. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku spis zawierał jedynie dwadzieścia siedem pozycji. W spisie pośmiertnym Daisy posiadała głównie biżuterię o wartości sentymentalnej. Po przejęciu Książa oraz wałbrzyskiego zamku Hochbergów w sejfie znaleziono biżuterię, która pozostała po księżnej. Wówczas trafiła przed komisję i zaginęła. W dwa tysiące dwunastym roku w magazynach Muzeum Narodowego w Warszawie odnaleziono ametysty księżnej wchodzące w skład spisu z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku.
Do dzisiejszych czasów zachowała się akwamarynowa brosza w typie devant de corsage z perłami i brylantami, wspomniany garnitur ametystowy oraz kilka innych drobiazgów. Klejnoty te można od czasu do czasu oglądać w pszczyńskim zamku, obecnie są eksponowane w Zamku Książ. Zachęcam do obserwowania kanału.